Twoja pierwsza próba zawsze będzie kiepska.
Jako dzieci to wiemy, ale jako dorośli zapominamy. Gdy wejdziesz w dorosłość, scenariusz jest najczęściej taki. Próbujesz czegoś nowego, nie wychodzi od razu, więc rzucasz to w kąt, na zawsze. Widzisz tu problem? To myślenie zabija twój potencjał. A teraz spójrzmy prawdzie w oczy. Każdy ekspert był kiedyś początkującym. Każdy, kto robi coś po raz setny, musiał zacząć od tego pierwszego. Oni po prostu nie poddali się na starcie. Prawda jest taka, że nigdy nie będziesz wystarczająco gotowy. A jeśli poczujesz, że jesteś, to znaczy, że czekałeś za długo. Dlatego zacznij teraz. Bo wiesz co? Gdzieś tam jest ktoś z o wiele mniejszymi kwalifikacjami niż ty, kto właśnie teraz żyje życiem, o którym marzysz. A wiesz dlaczego? Bo nie bał się, że jego pierwsza próba będzie po prostu średnia. Nie pozwól, żeby strach skazał cię na nudne życie.